Siema wszystkim, Bartass się kłania, pozdrawiam kanał wszystkich widzów na moim kanale. Jak wiecie, wczoraj były małe przygody z autem, ale trochę wam wytłumaczę, o co chodzi. Okazało się, że nie trzeba było tego remontować, ponieważ jakby wam to wytłumaczyć, na ciepłym silniku, bo pojechałem, jeszcze wyszło na to, że tam szef dzwonił do mechanika, czy mają pompę wody na stanie. Okazało się, że mają pompę i że mi to zrobią, tak, jak zjadę, ale tak gdzieś za jakieś 2 godziny czy coś od tego czasu, tak? Także szef powiedział mi, że mam jechać załadować do Kwidzyna papier na paletach, który mam. No i pojechałem do Kwidzyna, jak się okazało, wróciłem, to znaczy tam już dojechałem i sprawdzałem, także wody nic nie ubyło i nie wyciekało. Jak się okazało, że pod wpływem jakąś rozgrzeje, to tam się coś rozpręża i po prostu ta woda nie leci wtedy, ten płyn, tak? Nie wycieka. Teraz rano dzisiaj też odpaliłem na zimnym, też nie ciekło, nie wiem, o co tu chodzi. Jakieś takie zagrania, tak czy siak jak zjadę teraz, bo jadę tylko na półtorej tygodnia. Także tak czy siak będziemy auto odstawiać na warsztat, aby tą pompę zrobili. A my sobie teraz przejedziemy, bo stałem tutaj, pauzę kręciłem na Orlenie przed Świeckiem i teraz pojedziemy standardowo sobie tam na Shella podtankować. Co mi tutaj tak pokazuje? Aha, bo to jest asfalt. Myślałem, że jakiś pas się pokazał. <laughs> Jedziemy na Shella zatankować sobie auto. AdBlue dolejemy, robki dolejemy i będziemy sobie śmigać na Niemcownię. Moment, ja tylko papiery, gdzie ja mam tą CMR-kę. Zaraz wam powiem dokładnie, w które miejsce jadę. Jakby ktoś chciał sobie sprawdzić, to sobie sprawdzi po kodzie, tak? A kod mojego rozładunku to 71111 Freiburg, tak? Jakby ktoś był ciekawy. Okej, ruszamy na stację. No powiem wam, gorzej myślałem, że to będzie wyglądało, bo ten, jak widzieliście na filmie, który dodałem, nie wiem, kiedy ten materiał opublikuję, ale jak widzieliście, to tam trochę ten płyn uciekał, nie? Także myślałem, że to będzie gorsza sprawa, no ale mówię, jak się okazało, to się tam rozprężyło i ten płyn teraz nie wycieka, ale ewidentnie wyciekało gdzieś tam spod pompy wodnej.
Szef tam jak dzwonił do tego mechanika, to oczywiście mechanik stwierdził, że nie trzeba teraz tego robić, że można śmiało na tym jechać. I szef tam się chyba jeszcze z 5 razy go pytał, czy na pewno, czy na pewno, czy gwarancję bierze na to, że ja objadę, nie? Mechanik mówi spokojnie, teraz wycieków żadnych nie ma, czyli można śmiało jeszcze teraz objechać. No, czyli jak zjadę teraz z tego wyjazdu, od razu auto pójdzie na warsztat i będzie miało tą pompę wodną wymienianą. Bo to jednak tak czy siak coś tam pompa broi, tak? No. Ogólnie widzicie, pogoda jaka jest, taka jest. Wydaje mi się, że nad całą Polską. Dzisiaj mamy 29 czerwca, godzina 9:30. Wykręciłem pauzę 11 godzin, czyli jak łatwo policzyć, stanąłem wczoraj o 20:30, tak? Nie, co ja gadam, 22:30. <laughs> Trzeba godzinę dodać. Nam się rozpadało i do tego mgła. Nie wiem, ktoś mi rano pukał w kabinę, tak delikatnie. Koło godziny gdzieś tak, bo ja wiem, pół do siódmej. Podejrzewam, że ktoś pewnie z widzów do mnie podszedł do samochodu, no ale mówię, no ja spałem. Tak lekko tylko oko otworzyłem, bo słyszałem, że puknięcie, ale nie wstawałem, bo mówię, no jeszcze sobie chciałem trochę pospać. Ależ tam się rozpadało. Powiem wam szczerze, mam jeszcze jeden taki materiał do omówienia, do przekazania odnośnie migrantów, tak? Bym musiał się wygadać na ten temat. Ogólnie znowu tej sytuacji w Calais, co tam się dzieje. I myślę, że teraz na tym wyjeździe coś takiego wam nagram. Bo po prostu to, co się tam dzieje, no nie będę się teraz na ten temat rozwodził, ani zaczynał, ale mówię, to co się tam teraz dzieje, no to przechodzi ludzkie pojęcie, tak? A tak jak wam wspominałem, że dojdzie w końcu do czegoś i do tego właśnie doszło, że zginął jeden z polskich kierowców, de facto tam nie ciężarówki, całe szczęście, no ale to całe szczęście, no. Ogólnie jest lipa, tak, że zginął kierowca, zwłaszcza, że polski, przez tych bydlaków, bo palą sobie ogniska na drodze i ciężarówki rzecz jasna się zatrzymały, ten chłopak z tego busa nie widział, uderzył w tył naczepy zestawu, no i no jak się skończyło, to chyba każdy z was wie.
Stron, potem skręć w lewo.
Ja wam powiem, że tam by się jedynie poprawiła sytuacja, gdyby się stało coś takiego, że zginąłby francuski policjant.
Zmieniam trasę.
Wtedy tak. Wtedy oni by się za nich, wydaje mi się, wzięli.
250.
No ale mówię, nikomu nie życzymy, aby ktokolwiek tam zginął.
Trzymaj się prawej.
Miałem piękny sen odnośnie tej sytuacji w Calais, ale mówię, to już wam opowiem, jak coś nagram tam już na Niemczech jak będę. Tu jak widzimy, dobra, już odbiegając od tego tematu, żebym się czasem nie rozgadał. Widzimy tutaj, tak jak pamiętacie, jak nagrywałem wam odcinek butle z gazem, tak? Ile butli z gazem w zestawie i tak jak wtedy chodzili z tymi GPS-ami, ci geodeci, tak mówiłem właśnie, że będzie pewnie remont tutaj planowany i jak widzimy właśnie remont trwa w najlepsze. Okej, mówię, najważniejsze, że głównie wam nagrywam to informacyjnie, abyście wiedzieli, że z samochodem, no jak na razie wszystko w porządku, płynu nic nie wyciekło. Dzisiaj rano jak był zimny, odkręciłem korek, chciałem dolać, ale jak się okazało, to tam nawet pół litra, gdzie tam nawet nie pół litra, z ćwiartka może wody weszła i to było tyle. No to tyle pewnie co się wiecie, jak wtedy na ciepły dolałem, to się rozprężone było. Weszło ile weszło, teraz jak wystygło, no po prostu to się wszystko tam, wiecie, skurczyło, zmniejszyło i dlatego ta ćwiartka jeszcze tam doszła tej wody. No ale mówię, no to jest tam teraz pikuś, najważniejsze objechać tą trasę, zjechać na bazę, aby z autem było wszystko w porządku i mówię, na bieżąco to kontroluję, sprawdzam, także nie ma najmniejszego problemu, aby coś tutaj, wiecie, no wiadomo, jeżeli coś tam by za przeproszeniem pizgło na raz, tak, coś ta pompa, no to jakby zleciało wszystko, no to by było, no wiadomo co by było, tak, lipa totalna. No ale miejmy nadzieję, że tak nie będzie. Okej, zajeżdżamy sobie na Shella. Po prawej stronie, jakby ktoś się pytał, to jest, wiadomo, cyrk, tak? <laughs> Tak zwany cyrk. Jak była granica, no to tu zawsze było zapakowane aż do bramy. Teraz to już tak tego nie ma, a większość z kierowców, którzy tam stoją, to kierowcy narodowości ukraińskiej bądź też białoruskiej.
Zawróć, gdy tylko pojawi się
Muszę sobie tak gdzieś stanąć, ustawić się, aby sobie dolać AdBlue, ale tu widać przy każdym stanowisku mamy AdBlue. Także staniemy sobie tu na końcu i poczekamy, który odjedzie. O, można wycieraczki teraz wyłączyć. I wyjdę z wami, zobaczycie sobie teraz, jak to wygląda. Ale by był ja, jakby się teraz okazało, że kapie. Dobra. Teraz zobaczymy. Teraz będzie mogło jedynie kapać woda, która naleciała deszczowa, tak?
Nie, nic tam nie kapie, widzicie, tylko kapie z przodu ze zderzaka. A tam żadnych już wycieków teraz nie ma. No, widzicie, nie? No tu kapało przy tym resorze. No ale teraz mówię, nie kapie. Naprawdę nie wiem, czym to jest, czym to było spowodowane. Tak czy siak. No on jednak postał sobie 2 tygodnie. Ja 2 tygodnie miałem wolnego. Od 14, od moich urodzinek, od 14 czerwca do 28 czerwca. Czyli mówię, jak łatwo policzyć, 2 tygodnie miałem wolnego. Sobie autko postało. Może coś tam się, nie wiem, czy skruszyło, czy... No nie wiem, nie wiem. Tak czy siak, jednak ten mechanik tam też z mana podszedł i zobaczył, że to tam cieknie właśnie spod pompy wody, tak? No ale mówię, najważniejsze, że teraz nic nie kapie, nic tam nie cieknie. Także śmiało możemy sobie jechać dalej. Poczekamy sobie, aż któryś z tych zestawów odjedzie. AdBlue mamy z lewej strony. Mam wlew od AdBlue, tak jak już wam też wspominałem. Sobie podleję AdBlue'ka, doleję diesla. Ogólnie wczoraj to jeszcze dzień był tak feralny, że szkoda gadać. <laughs> Wyobraźcie sobie, że załadowałem samochód, tak? Dostałem papiery i moja wina też jest w 50%, może nawet nie 50%, tak 40-30% też mojej winy w tym, bo dostałem złe papiery, tak? Nie na mój wyjazd i musiałem się cofać prawie niemalże z... No nie, no ile odjechałem, czekajcie. Miałem 50 km z powrotem, musiałem się cofnąć, czyli 100 km nadrobiłem po swoje dokumenty, tak? Bo ta pani, która wydawała mi dokumenty, dała mi nie moje. Ale się pytała po nazwisku, powiedziałem, że tak, zgadza się, że to moje nazwisko i ten. Dała mi te dokumenty, ale jak się okazało, na dokumentach zupełnie inne tablice rejestracyjne, zupełnie inny ładunek, tak? Zawarty w dokumentach, nie ten, co ja powinienem mieć. No i mówię, wczoraj musiałem się jeszcze cofać po swoje dokumenty, odebrać swoje dokumenty i... No i mówię, no troszeczkę wczoraj był dzień taki, jaki był. Pokichany. Najpierw mówię z tą pompą wody, tam leciało z tym wyciekiem, tak. Później z tymi papierami, no ale mówię, no na razie jest wszystko w porządku. Odpukać, niemalowane. Oby tak dalej, tak? Dobra, mówię, tak jak wam obiecałem, postaram się wam coś z tymi odnośnie, tak, tych emigrantów nagrać. Mówię, no jest coraz gorzej, tak? Znowu, coraz gorzej. Widzicie, nic to nie dało, że oni tą dżunglę zrównali z ziemią, skoro tam w dalszym ciągu odkrochmalają się takie cyrki. Dobra, idę do środka, bo leje niesamowicie. Dobra, także do usłyszenia, trzymajcie się, ja sobie jadę dalej. Bartass się kłaniał, hej.
No, także już jesteśmy po wyjeździe. Jest dzisiaj 6 lipca. Już wjechałem do kraju. Stoję sobie na Bipiku, gdzie wykręcę sobie pauzę 11 godzin. Jak tylko chcę Wam powiedzieć, że cały wyjazd odnośnie tego wycieku bezproblemowo. Tam dolałem raptem łącznie tak wszystkiego przez te półtorej tygodnia, jak jestem w trasie, dolałem jakieś, bo ja wiem, z 8 litrów wody. Wczoraj co właśnie dużo weszło, to weszło prawie 5 litrów, bo tak to dolałem wtedy, no nie wiem, z 2-3 litry. Raz dolałem litr, później 2 litry, no i wczoraj właśnie co weszło mi prawie, no weszło 5 litrów wody. Ale tak to ogólnie wszystko w porządku. Pogoda jak najbardziej nam dopisała. Było pięknie, ładnie, jak tylko dojechaliśmy do Włoch, wiadomo, zdjęcia też na fejsie widzieliście, tak jak też z policją, tak z kontrolą, jaką miałem przygodę. <laughs> Jak mnie 6 km przed rozładunkiem capnęli, kto ciekawy, niech sobie wejdzie na fejsa, tam widać zdjęcie. Kazałem mojej pani operator, bo ja byłem na zewnątrz, pstryknąć sweet focie naszym kontrolerom, ale jak mówię, tak właśnie mi się pofarciło, że to przegięcie o 30 minut czasu pracy, a dokładnie to jest fachowo, tak jak mi jeden właśnie z widzów napisał, że to jest skrócenie pauzy, tak? Skrócenie odpoczynku o pół godziny, bo wykręciło mi się 8:24, czyli jak łatwo policzyć, 36 minut przekroczyłem, tak? Czas pracy, jakby patrzeć z tej strony. No ale mówię, z racji tego, że 14 czerwca właśnie miałem urodziny, a tego dnia to się przegięcie wydarzyło, no to chyba dzięki temu właśnie mi się udało, bo tak jak mówię, bo on mi pokazywał na tym właśnie swoim, wiecie, tym komputerku tam, co mi włożył tą kartę moją, sprawdzał i wyświetliło się właśnie 14, nie? No i pokazałem mu wtedy na tym, na dowodzie, raczej na prawie jazdy, tak, prawie do jazdy, że 14 czerwca miałem właśnie urodziny, nie? No i tam, wiecie, tym swoim łamanym trochę angielskim, oni też trochę po angielsku gadali i tak się właśnie zaczęli wtedy śmiać. Poszli tam jeszcze do auta, coś posprawdzali, no i ta pani policjantka przyszła, się tam pośmiała, raczej pośmiała, uśmiechnęła, oddała kwity, że możemy jechać dalej. No, także spokojnie pojechałem sobie już na rozładunek tam do Susegany i rozładowałem i objechaliśmy spokojnie te 2 tygodnie. Jakie 2 tygodnie? Półtorej tygodnia. Mówię, dzisiaj jest czwartek i powiem wam szczerze, nic nie nagrałem.
Nie wiem, jakoś weny nie było do nagrywania. Było bardziej, wiecie, tak jak się z kimś jedzie, to porozmawiać, czy bardziej, o, telefon służył jako aparat. Pani operator sobie tym telefonem, pozdro dla wujcia Bohuna, bo jakość zdjęć jest naprawdę świetna. Co mówię, no można na Facebooku spokojnie sobie zobaczyć, tak? Jakość zdjęć jest fantastyczna, tak więc sobie pani operator tym telefonem pstrykała fotki. I teraz wam powiem, co lepsze. Jeżdżę sobie tak sobie tym autkiem, nie? Tym DAF-em i czekajcie, czy nie pstryknąłem teraz wyłączenia? Nie. Jeszcze tylko wam powiem taką ciekawostkę i takie śmieszne coś. Jak wsiadłem na niego, nie działała klima postojowa, nie? Tutaj wiecie, tu jest klima postojowa sobie u góry i ona po prostu tam wentylatorki się przycięły czy coś tam, no nie chodziło. Ja miałem to odstawić, ale zawsze nie było czasu, bo zjechałem albo wieczorem, albo coś, śpieszyło mi się do domu, no później był wyjazd i wiecie. Jak się okazało, teraz przez te 2 tygodnie właśnie przed wyjazdem szef zaprowadził auto do Torunia, o czym nie wiedziałem. Co Wis mi właśnie przysłał te zdjęcia, że złapał mojego DAF-a na Biedronce w Grudziądzu, ale się okazało, że to właśnie szef był gdzieś tam przy okazji, jak był zaprowadzić DAF-a, przy okazji wziął jakiś ładunek tam do Grudziądza na Biedronę i to rozładowywał i jakiś widz właśnie wtedy pstryknął fotę. Ja zaraz do szefa, kto tam autem moim jeździ, nie? <laughs> I Sławek mówił, szefo mówił, że właśnie on gdzieś był. I powiem wam szczerze, dzisiaj, teraz, godzinę temu, tak rozmawiam sobie właśnie z szefem i mówię, ty Sławek, to teraz bym może zaprowadził na tą klimę, nie? Samochód. A on mówi, a co się stało, nie? No przecież nie działa, toś mówiłem ci. Jak nie działa, jak była naprawiona tydzień temu? Ja mówię, co ty gadasz? No i złapałem sobie, wiecie, tutaj za tego pilocika, nie? Pstrykam. Proszę bardzo, klima chodzi, chłodzi, że po prostu no bez komentarza, nie? Nie wiem, czemu mnie nie cknęło włączyć, no ale po prostu no byłem przyzwyczajony, że wiecie, no nie rabota mi to. Ja cały czas sobie używałem tego, o, widzicie, wiatraczka, na 220 on jest. Tak posłaniałem lekko te firanki, żeby było tutaj jaśniej, żeby mnie trochę było widać ewentualnie. Ja sobie tego wentylatora, o, tutaj widać go? Widać ten wentylator. Bardzo dobrze się spisuje. No i sobie jego używałem, tak? Do chłodzenia na postoju. No a klima postojowa działa, nie? Dajcie lajka.
I subnijcie sobie kanał, jak nie subskrybujecie, nie? Ale powiem wam, o, jeszcze kolejna ciekawostka. Nie mam żadnego specjala na 10 tysięcy subów, a mi się wydaje, że chyba nie zdążę dojechać do domu. Dzisiaj jak patrzyłem czwartek, zaraz wam powiem. Czekajcie, ja sobie kliknę tutaj na to, jak mi się uda. Zobaczymy, ile teraz jest. Odśwież. O! Aktualnie jest, no, łap ostrość, kolego. 9966 widzów. Także wydaje mi się, że w piątek, jak jutro zjadę do domu, ta magiczna dycha wskoczy i jestem po prostu, wiecie, brak słów. Brak słów. Może się rozgadam o tym w innym monologu, ale tak jak wam właśnie obiecałem już prędzej na początku tego materiału, co macie, że opowiem wam o tych imigrantach i postaram się to zrobić właśnie jak jutro będę jechał, bo jadę oczywiście teraz do Grodziska, tak, Wielkopolskiego, załadować się napojami do Biedrony, do Grudziądza. I postaram się wam o tych coś o ten temat, na ten temat nagrać, tak? Tak więc dobra, do usłyszenia. BARTASS się kłaniał z chodzącą klimą. Ja to nie dość, że na farmie muszę polamić, to jeszcze nawet w realnym życiu muszę polamić. Widzicie, oczywiście można sobie na klimie zmniejszać temperaturkę, zwiększać temperaturkę, jak się tam podoba, na odpowiednie tryby sobie ustawić. Czekajcie, nie wiem, czy to złapie ostrość, żeby było widać. Tak słabo, ale dobra. Mniejsza o to. Najważniejsze, objechaliśmy cało, zdrowo, bez problemu. To znaczy objechaliśmy. Jeszcze nie dojechaliśmy do domu, tak? No ale wydaje mi się, że już jutro spokojnie sobie tam zalecimy, zajedziemy do domu. Najważniejsze, że z tą pompą, wiecie, no tam parę tych literków tylko dolałem, a tak to poza tym bez problemu. Trzymajcie się, BARTASS się kłaniał. Hej!